Sponsorem programu był producent Ibum Supermax, leku na ostry ból.
Sponsorem programu był promotor suplementu diety Fitolizyna Nefrocaps Forte na wsparcie prawidłowego funkcjonowania nerek.
Sponsorem programu był promotor Stoperanu na biegunkę oraz elektrolitów na odwodnienie w biegunce.
Bądź legendą. Orzeźwiaj się nowościami Lecha Premium i Lecha Free Chmiele Cytrusowe. Odkryj rześkość lagera i świeżość smaku chmieli cytrusowych.
Już od czwartku w Lidlowych, czyli niskich cenach. Produkty idealne na lato. Lekkie i miękkie kołdry w trzech rozmiarach. Hit już od 49,99. Niezbędny podczas upalnych dni wentylator kolumnowy z trzema poziomami dmuchawy. Tylko 99 zł. Oraz pojemna przenośna lodówka elektryczna. Jedynie 199 zł. To, co kupiłeś online w Lidlu, odbierz w paczkomacie InPost. Bezpiecznie, wygodnie, gdzie i kiedy chcesz.
Stajesz na głowie, a grzybica paznokci nie znika? Szukasz różnych sposobów, by się jej pozbyć, a ona wciąż jest? Nie eksperymentuj. Wybierz Pirolam.
Jako podolog polecam Pirolam Lakier, numer 1 na grzybicę paznokci.
Pirolam Lakier tworzy na paznokciu niezmywalną powłokę. Lek wnika w głąb, zabija grzyby i działa non-stop.
Nie eksperymentuj, wybierz lek, wybierz Pirolam.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tempo życia wpływa na Twoją skórę? Czas przywrócić jej energię z Nivea Q10 Energy. Formuła łącząca 3 antyoksydanty, koenzym Q10, witaminy C i E, natychmiastowo przywraca skórze blask i redukuje zmarszczki. Promienna, pełna energii skóra dzięki sile 3 antyoksydantów w nowej linii Q10 Energy od Nivea.
Na przejściu dla pieszych trzeba zachować szczególną ostrożność. Ale każdy myśli, że jemu wypadek się nie przydarzy. A gdy się zdarzy, jak wytłumaczysz, dlaczego nie uważałeś?
Nie szukaj wymówek. Brak uwagi, pośpiech. Czy to cię tłumaczy? Korzystaj z przejść dla pieszych i zachowuj szczególną ostrożność.
Voltaren Max dzięki unikalnej formule przynosi ulgę w bólu. Stosowane rano i wieczorem działa aż do 24 godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Czy to prawda, kochanie, że w sklepie macie już terminal?
A tak, mamy.
I ludzie płacą tymi kartami?
A właśnie, wczoraj była twoja koleżanka i płaciła.
I co ty mi powiesz? A która to koleżanka?
Marysia?
Ach, Marysia.
Ta, co ci chłopaka w szkole podrywała?
I pin jej się nie pomylił?
A nie, bo jak się płaci do stówki, to nie trzeba pinu.
Nie bój się płacić kartą. Płatności bezgotówkowe to wygodna, a przede wszystkim bezpieczna forma płatności.
Gęstość na maksa. Grubość na maksa.
Jakość na maksa z nowym Biotebalem Max.
Ma podwójną dawkę i działa nawet na silnie wypadające włosy.
A pierwsze efekty?
Zobaczysz już po 4 tygodniach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotebal Max.
Wypróbuj też Biotebal Max 60 tabletek. To aż 2 tygodnie kuracji gratis.
Wielu pacjentów skarży się na suche i zmęczone oczy. Polecam im niebieski Wizik.
Krople Wizik tworzą na powierzchni oka barierę ochronną, która nawilża i przynosi ulgę suchym oczom.
Wizik. Moim zdaniem najlepsze krople dla suchych i zmęczonych oczu.
Na event Mionetto w ramach festiwalu Bella Skyway w Toruniu zaprasza sponsor wydarzenia, właściciel znaku towarowego Mionetto.
Gdy łapie mnie ból, świat traci swoje barwy.
Wszystko zaczyna mnie przerastać.
Czuję się jak więzień, przykuty do fotela.
Nie czekaj, sięgnij po Dolgit, żółty krem z apteki, który pozwoli szybko pozbyć się bólu. Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach. Dolgit, by szybko pozbyć się bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Kochamy oszczędzanie! Dla Twoich oszczędności od czwartku do środy w Kauflandzie kawa mielona Jacobs Krönung 14,99 za 500 gramów i pizza Giuseppe 4,99 za sztukę przy zakupie dwóch. Naprawdę niskie ceny w Kauflandzie.
Fakty są takie, że na silny ból najczęściej stosowana jest Pyralgina. Pyralgina zwalcza ból tam, gdzie inne leki są nieskuteczne. I kolejny fakt. Pyralgina nie ma przeciwwskazań do stosowania z innymi substancjami przeciwbólowymi dostępnymi bez recepty.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pyralgina numer 1 na silny ból. Teraz nowość. Z dużą paczką Pyralginy oszczędzasz ponad 30%.
Planujesz nową kuchnię? Pomożemy ci. Zobacz, jakie to proste.
A teraz jeszcze prostsze i bardziej korzystne. Odbierz nawet 2000 zł w prezencie, kupując swoją wymarzoną kuchnię. Sprawdź naszą nową kolekcję w sklepach i online. Leroy Merlin.
Dlaczego pożyczam w Bocianie? Bo to polska firma.
Nie pożycza się od obcych.
No właśnie, najlepsze pożyczanie tylko w polskim Bocianie. Zadzwoń 600 100 100. Bocian Pożyczki to jest to. RRSO 120%.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I jeszcze apteczka. Włożyłam coś na rany i oparzenia.
Mamo, wystarczy Help for Skin 4, bo działa jak 4 w jednym.
Help for Skin to wyrób medyczny z nowoczesną formułą 4 w 1. Przyspiesza gojenie ran i oparzeń. Pomaga zapobiec infekcji, zmniejsza ból i ryzyko powstawania blizn.
Dlatego zawsze zabieramy go ze sobą.
Help for Skin. Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. Wypróbuj także Help for Skin gojenie oparzeń, który zmniejsza ból, chłodzi oraz przyspiesza gojenie.
Spójrz, jakie mam zakola.
Tobie też lecą tutaj.
Tą dziedziną przeważnie zajmowali się szarlatani.
Nowy włos nie powstaje nigdy ze starej cebuli.
Włos na wagę złota.
Bierze tylko za preparat, eliksir i za szczotkę.
Włosy mają takie znaczenie? Kolosalne.
Jestem na piątek umówiony.
A oni też?
Młodość wisi na włosku.
Każdy chce wyglądać tak jak kiedyś.
40-latek w sobotę o 17:25 w TVP Seriale. Idą zmiany.
Cóż to za gości mamy?
A z Rzymu, proszę księdza proboszcza.
Już w 5 miastach otworzyliśmy supermarkety.
Kto jest za tym, żeby makaroniarz pobudował nam supermarket i wykończył niezdrową konkurencją wszystkie małe sklepiki? W innych miastach mają supermarkety.
Dziś supermarket, a jutro baby u lekarza będą sobie nosy poprawiać, cycki powiększać.
O matko bosko.
U Pana Boga w ogródku w niedzielę o 17:25 w TVP Seriale.
Voltaren Max dzięki unikalnej formule przynosi ulgę w bólu. Stosowane rano i wieczorem działa aż do 24 godzin. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Bądź legendą. Orzeźwiaj się nowościami Lecha Premium i Lecha Free Chmiele Cytrusowe. Odkryj rześkość lagera i świeżość smaku chmieli cytrusowych.
Raz, dwa, trzy, cztery.
I jeszcze apteczka. Włożyłam coś na rany i oparzenia.
Mamo, wystarczy Help for Skin 4, bo działa jak 4 w jednym.
Help for Skin to wyrób medyczny z nowoczesną formułą 4 w 1. Przyspiesza gojenie ran i oparzeń. Pomaga zapobiec infekcji, zmniejsza ból i ryzyko powstawania blizn.
Dlatego zawsze zabieramy go ze sobą.
Help for Skin. Poczwórna moc gojenia na rany i oparzenia. Wypróbuj także Help for Skin gojenie oparzeń, który zmniejsza ból, chłodzi oraz przyspiesza gojenie.
Kochamy oszczędzanie! Złap gratisy! Od czwartku mleko łaciate 2% złoty 92 za litr przy zakupie 12. I kup dwa wybrane kosmetyki Palmolive, Schauma lub Fa, a trzeci najtańszy gratis. Naprawdę niskie ceny w Kauflandzie.
Czy wiesz, że produkcja jednej koszulki pochłania prawie 2,5 tysiąca litrów wody?
To znaczy, że to jezioro może zniknąć?
Możemy tego uniknąć, nosząc nasze ubrania dłużej. Pomoże nam w tym Vanish. Dodajmy go do naszego prania. Wielofunkcyjna formuła nie tylko bez problemu usunie plamy, ale też pozwoli zwalczać niemiłe zapachy, jednocześnie chroniąc ubrania przed zafarbowaniem.
Jak nowa!
Bez nieprzyjemnych zapachów.
Jakie niesamowite kolory.
Dzięki Vanishowi możemy dłużej cieszyć się ulubionymi ubraniami i nie musimy wciąż kupować nowych.
Noś ubrania dłużej, wodę zostaw naturze.
Gdy łapie mnie ból, świat traci swoje barwy.
Wszystko zaczyna mnie przerastać.
Czuję się jak więzień, przykuty do fotela.
Nie czekaj, sięgnij po Dolgit, żółty krem z apteki, który pozwoli szybko pozbyć się bólu. Dolgit to skuteczny lek przy bólach mięśni i stawów. Zaczyna działać już po 15 minutach. Dolgit, by szybko pozbyć się bólu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Weź pierwszą pożyczkę i oddaj tyle, ile pożyczyłeś. Pożyczasz 3000 i oddajesz też 3000, bo należy ci się więcej od życia. RRSO 0%, całkowity koszt pożyczki 0 zł.
Czujesz, że masz problem? Twój antyperspirant się nie sprawdza. I radzisz sobie jak możesz. Nie kombinuj. Kup w aptece bloker potu Medispirant Roll-On. Jest bezwzględnie skuteczny, blokuje pocenie od razu, nie dopuszczając do powstania przykrego zapachu. Medispirant nie podrażnia skóry, a do tego nie pozostawia śladów na ubraniach. Działa tak długo, aż do 7 dni. Medispirant. Bez potu na dobre. Wypróbuj również Medispirant żel pod prysznic.
Lidlowe, lowe, ceny Lidlowe, niskie, niskie, sprawdź jakie niskie.
Tanio, bo w Lidlowych cenach. Mięso mielone rzeźnik 500 gramów to 47% taniej, 4,99 za opakowanie przy zakupie 3. Kiełbasa podwawelska 44% taniej, 9,90 za kilogram. I tabletki Finish All in One 35,99 za 80 sztuk.
Sprawdź jakie niskie.
Bezpieczne zakupy w Lidlowych cenach.
Fakty są takie, że na silny ból najczęściej stosowana jest Pyralgina. Pyralgina zwalcza ból tam, gdzie inne leki są nieskuteczne. I kolejny fakt. Pyralgina nie ma przeciwwskazań do stosowania z innymi substancjami przeciwbólowymi dostępnymi bez recepty.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Pyralgina numer 1 na silny ból. Teraz nowość. Z dużą paczką Pyralginy oszczędzasz ponad 30%.
Archipelag Rainbow czuwa, Sprawdza dba. Widok z okna sad urywa, ogród, basen, relaks czas.
Zarezerwuj last minute już dziś i znów ciesz się beztroską wakacji. Rainbow. Archipelag bez troski.
Gęstość na maksa. Grubość na maksa.
Jakość na maksa z nowym Biotebalem Max.
Ma podwójną dawkę i działa nawet na silnie wypadające włosy.
A pierwsze efekty?
Zobaczysz już po 4 tygodniach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Biotebal Max.
Wypróbuj też Biotebal Max 60 tabletek. To aż 2 tygodnie kuracji gratis.
W Carrefourze środa, czwartek, piątek to weekendu początek. Bo latem można wszystko. Szynka wieprzowa za 9,99 za kilogram z aplikacją Mój Carrefour? No jasne. Soczyste brzoskwinie Paraguayo za 5,99 za kilogram? Nie inaczej. Kiełbasa grillowa i kaszanka z naszej wędzarni 30% taniej z aplikacją Mój Carrefour? Ma się rozumieć. Bo ceny dla każdego to lato na całego. Carrefour. Możemy kupować mądrze.
Odkryj łagodzący balsam do ciała z aloesem i formułą 3 w 1, która zapewnia 48-godzinne nawilżenie, natychmiastowe wchłanianie i naturalnie gładką skórę. Łagodzący balsam do ciała z aloesem od Nivea.
Dasz się skusić na chwilę przyjemności z Kinder Choco Fresh? Przepyszny krem z orzechów laskowych i chłodne mleczne nadzienie w chrupiącej czekoladowej polewie. Kinder Choco Fresh. Mała chwila wielkich przyjemności.
Sponsorem programu jest producent wody mineralnej Ustronianka, oficjalny partner reprezentacji Polski w piłce nożnej. Od 40 lat na rynku.
Sponsorem programu jest Mlekpol, producent śmietanki łaciatej do deserów i kremów.
Sponsorem programu jest promotor Stoperanu na biegunkę oraz elektrolitów na odwodnienie w biegunce.